I look at you.
Cześć kochani, witam Was serdecznie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj postanowiłam, że coś dla Was nagram, bo w końcu mam czas. Miałam nagrywać yy, w tym tygodniu tak dużo, a nic nie nagrałam, ale dlaczego to opowiem Wam później. Teraz zmykam odprowadzić Wik- Wikusię do przedszkola. Jest straszna pogoda, pada. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale mam nadzieję, że mi się uda. Lecę ją odprowadzić i się do Was odezwę. I zostawcie jakiś komentarz koniecznie. Co tam, Filip?
To to.
<gasps> Dziura w spodniach. Tak?
Ta.
Cześć! Ojejku! Co to za nerwy? Nerwy się wkłada w konserwy, tak?
Ta.
Da. Pomachaj.
Baba.
A prześlij całusa. Nie. Fifi, mama idzie się malować i idziemy do sklepu, ok?
Ta.
I co kupimy?
Mama.
Dobra. Szybki makijaż zrobiony, teraz będziemy mogli spokojnie wychodzić na zakupy, ale zanim to powiem Wam, dlaczego mnie ostatnio nie było i nie nagrywałam, a miałam tydzień wolnego i chciałam tutaj dla Was trochę więcej ponagrywać. A powód jest taki, że zrobiłam sobie kurs stylizacji paznokci i dojeżdżałam do Lublina, więc wychodziłam z domu po szóstej, wracałam po siedemnastej i trochę jednak mi to czasu wszystko zajmowało, ale było naprawdę super. Miła atmosfera, dużo się nauczyłam, także cieszę się, że się zdecydowałam i spełniłam swoje takie stare marzenie, bo jak byłam młodsza, czyli jakieś jedenaście dziesięć lat temu robiłam paznokcie koleżankom ze szkoły, z liceum. No i teraz tak, tak mnie naszło, żeby zrobić sobie jakiś kurs. Dobra, kurs kursem, zakupy same się nie zrobią.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her
Godzinę temu przyjechałam i dopiero będę rozpakowywała zakupy, a to dlatego, że Filip zrobił taką aferę pod sklepem, jak wychodziliśmy, że ja byłam cała mokra, on był cały mokry. Nie wiem, o co chodziło, ale to było coś strasznego. Odzywam się do Was troszkę później, ale Daniel przyszedł z pracy, zjedliśmy obiad.
Tata. Tata.
Tak, tata tankuje. I Wiktoria, gdzie jedziemy?
Na kulki do galerii.
Tak, i jedziemy na kulki, dzieci się trochę wybawa, wybawią i dopiero wrócimy do domu.
perfume. Now I really get what the love songs are talking about.
And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Czekajcie, przestawię lusterko. O, żeby mi ostrości nie traciło. Witam Was bardzo serdecznie od samego rana, świeżo po prysznicu. Zaczynam swoją pielęgnację i stwierdziłam, że dzisiaj pora Wam pokazać, czego używam, bo testuję już od dłuższego czasu. Jestem zachwycona, są to produkty naprawdę godne polecenia. Jak wiecie, ja większych problemów z cerą nie mam. Największą moją zmorą i problemem jest to, że mam strasznie, ale to strasznie suchą cerę i to jest moja właśnie największa zmora, ale teraz mam takie fajne produkty pielęgnacyjne, że świetnie sobie z tą moją niedoskonałością radzą. Rozmawiamy sobie trochę o produktach Basic Lab i mam tutaj naprawdę same perełki. Zacznijmy od emulsji, którą oczyszczam i yy, zmywam makijaż. Jest to dermatologiczna emulsja. Ona ma w sobie ceramidy, które są bardzo rzadko stosowane w takich kosmetykach, bo są zwyczajnie drogie. I powiem Wam, że ona jest tak genialna. Ja często też miałam taki problem, że często mnie coś tam, wiecie, piekło w oczy, a tutaj tego problemu nie ma. Moja cera nie jest absolutnie ściągnięta. Jeśli macie tak, że nie wiem, wychodzicie spod prysznica, umyjecie sobie buzię i czujecie, że jesteście tacy bardzo ściągnięci, to akurat ten produkt z czystym sumieniem w ogóle bardzo Wam polecam.
her soul. I tell her, baby, please don't go.
Jeśli chodzi o demakijaż, to ja używam tego produktu dwa razy. Najpierw tą taką, wiecie, pierwszą warstwę i wszystko tutaj sobie pozmywam, a później oczyszczę jeszcze raz nią twarz i sprawdzam się idealnie. Kolejnym krokiem mojej porannej pielęgnacji jest liftingujące serum pod oczy i na powieki.
Just stay with me. And I, I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just want
Jego zadaniem jest poprawić elastyczność skóry, zniwelować oznaki zmęczenia, no i oczywiście nawilża, poprawia kondycję naszej skóry. No i dla mnie fajne jest to właśnie, że ma taką, wiecie, lekką konsystencję. Po tym kroku przechodzimy do serum. Serum na dzień.
to tell her how I feel, scream it Out loud.
I jest to serum z witaminą C, a przez to, że ma formułę emulsji, to tutaj takiej naszej suchej, wrażliwej skóry będzie idealne i myślę, że dla Was również się sprawdzi. Też ma sporą pojemność, bo aż trzydzieści mililitrów i konsystencja też jest taka ultra, ultra lekka. Fajnie się właśnie nadaje pod krem. Ja zawsze chwileczkę czekam, tak wiecie, dwie, trzy minutki, aż się fajnie wchłonie i wtedy dopiero nakładam kremik. Zanim serum mi się wchłonie, to pokażę Wam kremu, jakiego używam.
Fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile.
Też ma fajną konsystencję. Wszystkie te kosmetyki, jak widzicie, mają te takie dozowniki, co jest naprawdę super, nie musimy się babrać w tych kosmetykach. I on świetnie nawilża, świetnie się sprawdza. Ja nakładam go tak, że najpierw rozprowadzam, później delikatnie sobie wklepuję w cerę i jest idealnie. I tutaj jedynym zamiennikiem, jeśli chodzi o pielęgnację wieczorną, jest to, że używam innego serum. Już
Ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart
trzydzieści mililitrów, nawilżenie, wypełniacze, tak tu jest napisane. I dostałam taką właśnie informację, że z kremami ceramidowymi to serum sprawdza się idealnie, w ogóle to jest taka bomba nawilżenia, czego ja w tym właśnie okresie jesienno-zimowym potrzebuję najbardziej. Też ma taką ultra delikatną konsystencję. Teraz mogę nałożyć sobie kremik, zobaczycie. Proszę bardzo, on już jest taki bardziej stały. Nakładam na całą twarz. Świetnie ta pielęgnacja sprawdza się tak naprawdę pod makijaż. Wszystko mi się też pięknie trzyma i w końcu moja buzia jest bardzo, bardzo nawilżona. Ja zawsze miałam też problemy tutaj z tymi okolicami pod oczami, po prostu mega suche. A teraz już tego problemu nie mam. I w końcu znalazłam idealne rozwiązanie. Dajcie znać, jaki Wy macie rodzaj cery i czy używaliście w ogóle produktów z Basic Lab. Ja Wam zostawię link do sklepu i krótką informację o wszystkich produktach, żebyście mogli sobie poczytać. Taka teleportacja, jestem teraz w aucie, czekam na Daniela, bo poszedł kupić nam zapiekanki. <laughs> Mieliśmy straszną ochotę. Jedziemy do moich rodziców, e, posprzątać w aucie, a później mam nadzieję, że uda nam się wyrwać na jakieś szybkie zdjęcia, że w ogóle coś z tego wyjdzie, bo już mam deficyt, nie mam co dodawać na Instagram. Dawno też nic nie dodawałam z Danielem. Kto wie, może dzisiaj coś wyjdzie. Będziesz z tym jechał, wiesz?
Wiem. Nie mam wyboru.
Daj, ja przytrzymam, zamkniesz drzwi.
Albo jedź tak.
No, na pewno.
Ja położę na przodzie.
Wygląda pysznie. Daniel, mówiłam, że jedziemy, żebyś umył samochód. Czysty?
Nie dałem rady.
<laughs> Jednak nie dzisiaj. Idziemy teraz jeszcze na spacer i później po Wiktorię. Chociaż ona też powinna na jakiś spacerek dzisiaj iść.
Pójdziemy.
That's how you know you've been in love. I don't know where she came from. It kinda turned me upside
Szliśmy jeszcze na chwilę do Rossmanna. Daniel sam pokazał mi promocję, że w Home and You na drogi produkt było dziesięć złotych, tak?
Za drugi krok.
A za drugi produkt. Produkt. Kupiliśmy, nie mogłam się powstrzymać, dwa kubeczki, ale to nie dla nas, więc się wybacza, bo to są kubeczki dla dzieci.
Świąteczne, zapomniałeś.
<laughs> No tak, świąteczne, no ale dla dzieci, no to to już inaczej. Jakbym kupiła dla siebie, no to tak wiesz, może trochę nie tego.
Co tam?
Cześć przedszkolaku! Jak twój dzień dzisiaj minął? Fajny?
Tak.
Super, cieszę się. A wiesz, że mamy dla ciebie świąteczny kubeczek? Kupiliśmy ci? Cieszysz się, że kupiliśmy ci kubeczek?
No. Tak. A co to jest, tato?
Wiktoria, a tato nie jest za duży?
Nie.
Na pewno? Tu jest pierwszy. Ładny, z dziewczynką.
To dla mnie?
No jeden taki, czekaj, pokażemy. A drugi...
To fajne?
Czekaj. Chcesz zobaczyć? Drugi jest troszkę inny, ale też czerwony. Uwaga. Ładny?
No. Mama. Mam nogą być.
down. What to do? I wanna spend the night with her, sprinkle one of my t-shirts so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head?
Ale jesień, co?
No.
Dużo liści?
No tak. A się na nogi się.
Super. No, chodź, dogonimy chłopaków. Już kolację prawie naszykowałam i teraz czas na mnie. Ja dzisiaj będę miała przepyszną kolację. Mam tutaj już troszeczkę naszykowane. Bułeczka podsmażona na patelni z masełkiem i trochę czosnku. Do tego pomidory, burrita i rukola. Mówię Wam, mniam. Ach, i sos balsamiczny, najważniejszy składnik. I zrobiłam też zimową herbatę.
W sumie taką jesienno-zimową. Na pewno jest przepyszna, idealna kolacja. I te pomidorki też tak na masełku trochę przysmażam razem z tą bułką, żeby one, wiecie, tak trochę zmiękły. I tak się prezentuje moja kolacja. Ojej, zasłaniam. Dobra. <laughs> Tak widać, tak się prezentuje moja kolacja. Uwierzcie mi, że jest przepyszna. Jeśli jeszcze nie próbowaliście, to polecam. Wiktoria, idziemy spać?
Tak.
<laughs> Powiedz dobranoc.
Dobranoc.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Buziaczki.
Buziaczki.
Mm. A, dawaj do bluzę. Mm. Dawaj do bluzę. Papa Filip. Papa. Dobranoc. Gdyby ktoś się zastanawiał, czy z naszym psem jest wszystko ok, to nie bardzo. Co ty tu robisz? Lila? Co ty tu robisz?